Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Witam Was pachnąco w towarzystwie nie tylko perfum, ale zobaczcie takich oto pięknych frezji kupionych w ramach takiego społecznego czynu w mojej okolicy, który polega na tym, że kupujemy kwiaty od lokalnych producentów, żeby jakoś łatwiej było im przetrwać ten trudny czas, więc spodziewajcie się niebawem filmu o perfumach na bazie frezji. Jest to temat, o który jestem już proszona od wielu, wielu lat, więc z przyjemnością sama się z tematem zmierzę, bo przyznaję, że no kocham tę woń, kocham nutę frezji za jej prostotę, ale o tym będzie w osobnym filmie. Ale dzisiaj, ponieważ mamy taki czas, gdzie wielu z Was zastanawia się nad przyszłością w ogóle, a ja praktycznie skończyłam pracę nad książką i utknęłam w takim specyficznym momencie jakiejś takiej czasoprzestrzeni, nie wiadomo czy drukować, czy nie drukować, czy drukarnie w ogóle będą pracowały. Więc robię takie ostatnie przemyślenie, może szukam jakichś pomysłów na ewentualne rozszerzenie rozdziału, może jeszcze jakiś dodatkowy rozdział i oczywiście muszę się zastanawiać nad przyszłością tych perfum. No i doszłam do wniosku, że chyba po raz pierwszy od lat jest o czym mówić. Bardzo często to pytanie pada, a co Pani zdaniem będzie za ileś tam lat? I właściwie do tej pory fantazjowałam, ale teraz myślę, że można z dużą dozą prawdopodobieństwa powiedzieć, że szykują się na naszych oczach takie dość gruntowne zmiany, jeśli chodzi o świat perfum. Najprawdopodobniej ten podział na perfumy mainstreamowe i niszowe już powoli będzie się kończył. Zresztą on od początku był no taki moim zdaniem dość sztuczny i niektóre perfumy określane jako niszowe w ogóle nimi nie były. A jeśli dodamy do tego fakt, że bardzo wiele tych rzekomo niezależnych, niszowych marek jest już dzisiaj w czułych objęciach jakichś wielkich koncernów chemicznych robiących bardzo, bardzo mainstreamowe kreacje, to muszę Wam powiedzieć, że no niewątpliwie ten podział już się musi kończyć i dobrze, bo był taki trochę moim zdaniem wydumany i był przyczyną niepotrzebnych konfliktów w społeczności perfumowej. Ale to nie jest tak, że podziały się kończą. Myślę, że szykuje się nowy podział, przebiegający nieco inaczej. Można powiedzieć, jest to powrót do korzeni i to widać. Mówiłam Wam, że wracają kwiaty w przypadku perfum kobiecych już od kilku sezonów, że wraca fougère w męskich perfumach. Tak samo jeśli chodzi o kreację perfum i o przyszłość tego, jak ten świat się rozwija, będzie podział moim zdaniem na perfumy takie robione przemysłowo, chemiczno, molekułowo, syntetyczny i z drugiej strony powrót do takich bardzo, bardzo tradycyjnych technik, ale nie na zasadzie ciekawostki, tylko rzeczywiście tych ludzi, którzy chcą perfum naturalnych, jest bardzo dużo, bo z jednej strony jest to klientela ludzi bardzo, bardzo zamożnych, którzy chcą perfumy na zamówienie, I dla nich oczywiście kroi się te perfumy, szyje się te perfumy, komponuje, oczywiście z najlepszych składników. Chociaż nie brakuje ludzi, którzy szukają perfum naturalnych z powodów zdrowotnych. Może się obawiają, słusznie bądź niesłusznie, to już nie mnie oceniać, po prostu nadmiaru substancji syntetycznych wszędzie, więc już unikają z perfum. Zresztą zwróćcie uwagę, pojawiło się kilka niepokojących ostatnio artykułów, one były masowo linkowane, właśnie o tym, jakież to szkodliwe są te perfumy. Przyjrzę się tematowi, ale muszę to zrobić na spokojnie, muszę dużo, dużo czytać, dużo, dużo sprawdzać, zanim po prostu zajmę stanowisko w tej kwestii. I myślę, że warto omówić te dwa trendy. Zaczęłabym od trendu naturalnego. No niewątpliwie to nie jest tak do końca rzecz nowa. Klienci na zamówienie to znajdziecie u Florisa, który jest małą rodzinną rzemieślniczą firmą, no względnie małą, no gdyby ją porównać na przykład z koncernem, który ma w tej chwili w swoich rękach między innymi Guerlaina, czyli literuje LVMH, no to jest to firma mała, ale i ten Guerlain też robi perfumy na zamówienie, więc jest to bardzo silny trend. I kto interesuje się tematyką na przykład enfleurage'u, ten zauważy, że nie tylko destyluje się już tak naprawdę wszystkie możliwe substancje i nie brakuje ludzi gdzieś tam po całym świecie rozsianych, którzy właśnie zajmują się tym, siedzą gdzieś w jakichś fajnych miejscach na ziemi i destylują różne produkty, ale także metoda enfleurage, która pozwala takie delikatne kwiaty tak potraktować, że uzyskamy z nich zapach bez tej właśnie bardzo, bardzo inwazyjnej techniki, jaką jest destylacja, która jest po prostu techniką, gdzie operuje się bardzo wysokimi temperaturami, więc enfleurage, jeśli będziecie szukać tym tropem, to znajdziecie naprawdę już bardzo wiele takich, można powiedzieć, małych rodzinnych firm, które się rozrastają na naszych oczach z roku na rok, rozszerzają temat, rozszerzają ilość roślin, które są poddawane tej obróbce, poszerzają pole, na którym mają własne kwiaty. Nawet można spotkać takie osoby, które widać, że po prostu kupiły całą farmę i na tej farmie produkują własne rośliny, z których później będą różnymi technikami, chyba z naciskiem na enfleurage, bo tu tych informacji tak łatwo nie znajdziemy. Można tylko uważnie obserwując odnotowywać te dość duże zmiany. I potem oczywiście to jest przetwarzane i gdzie to trafia właśnie. No bo te osoby nie zajmują się same robieniem perfum. I potem owoc ich pracy trafia do bardzo specjalistycznych laboratoriów, pewnych firm, które się tym perfumami zajmują już od wielu, wielu lat, ale mam wrażenie, że w ciągu ostatnich kilkunastu lat już właściwie tylko koncentrują się na tych naturalnych ingrediencjach, co jest absolutnie budujące, imponujące, bo To pomoże moim zdaniem zbudować taki specyficzny rodzaj gospodarki, gdzie nie brakuje takich małych rodzinnych firm. Moim zdaniem to jest coś pięknego, które robią takie rzeczy. A z drugiej strony właśnie specjalistycznych, rzemieślniczych firm świadczących usługi robienia perfum na zamówienie. No niekoniecznie tylko z Emiratów Arabskich, ale także i z Europy. Tym wszystkim najbogatszym ludziom albo po prostu tym, którzy chcą taki prezent sprawić jakiejś bliskiej osobie. W mojej opinii ten trend się umocni i to jest naprawdę coś bardzo pięknego i budującego, bo to jest taki trochę powrót do normalności. Ale to nie jest tak, że oto wracamy do starożytnych technik, czy powiedzmy takiegoś perfumowego skansenu, jak mógłby ktoś złośliwie powiedzieć i takie głosy już się pojawiają i to mnie bardzo niepokoi, że już się pojawia taka próba podzielenia tego świata perfumowego, że oto te perfumy naturalne to jest coś gorszego, ale o tym może jeszcze powiem na koniec, zobaczę. W każdym razie to nie jest powrót do skansenu, bo to perfumiarstwo, powiedzmy industrialne, to, które wykorzystuje najnowsze zdobycze cywilizacji, techniki, najnowsze zdobycze naukowe, patenty chemiczne, to perfumiarstwo ma się coraz lepiej i będzie się rozwijać. Dochodzi do bardzo ciekawych zjawisk. Ja skoncentruję się na tych trudniejszych, które mi się nie podobają, ale zacznę od takich ogólnych zjawisk. Otóż coraz częściej pojawia się taka próba opatentowywania konkretnych molekuł zapachowych i zaobserwowałam to ostatnio w materiałach prasowych, czy właściwie znalazłam to na stronie Gucci'ego. Tam jest taka informacja, że przy okazji perfum Gucci Guilty mamy taką oto nutę Wood Leather oraz Golden Wood, takie dwie nuty opatentowane przez tęże firmę, a oraz Indian Coral Jasmine Nature Print przy Gucci Memoire d'Une Odeur, czyli jest potrzeba jednak opatentowania zapachu. Być może jest to w trosce o to, żeby ukrócić działalność tych naśladowców wszystkich, bo zapach nie jest chroniony prawem autorskim, a tutaj jeżeli ktoś opatentuje jakieś tam połączenia, wiązania chemiczne, wtedy rzeczywiście może się domagać tego, żeby inni, którzy korzystają z tychże rozwiązań, im płacili. Ale tu też jest ryzyko i zastanawiam się, czy to nie pójdzie w tą stronę, jak to wyglądało w rolnictwie. I tu posłużę się bardzo, bardzo prozaicznym przykładem ze świata produkcji zwierzęcej, której nie popieram, nawiasem mówiąc, ale mniej więcej 4 lata temu świat obiegła, czyli stosunkowo niedawno, taka pełna oburzenia informacja o tym, że pewien duży koncern chemiczny chce opatentować, mówiąc tak bardzo po roboczemu, genotyp świni. Tutaj wszyscy producenci wieprzowiny byli bardzo oburzeni, ponieważ to, co chciano opatentować, było na tyle lakoniczne i ogólne, że właściwie mogło doprowadzić do sytuacji, że ludzie, którzy powiedzmy od wielu lat, może od wielu pokoleń zajmują się produkcją zwierzęcą, takich producentów byłby to duży problem, bo musieliby właśnie płacić opłaty patentowe temuż dużemu koncernowi. Jest o tym film, zachęcam do obejrzenia, tam są właśnie racje tych rolników zaprezentowane i tu mogłoby być podobnie, gdyby Jeśli perfumiarstwo pójdzie tą drogą, może być tak, że na przykład ktoś opatentuje molekułę fiołka i już właściwie w domowych warunkach nie będę mogła robić enfleurage. Tego się obawiam. Miejmy nadzieję, że moje obawy są na wyrost. Ciekawa jestem Waszej opinii. I mam takie wrażenie, że temu zjawisku tych perfum takich industrialnych, powiedziałabym globalistycznych, towarzyszy taka bardzo agresywna, dość niepokojąca też strategia marketingowa. Tutaj otóż próbuje się lansować, może nawet przekraczać pewien próg naszej wrażliwości zapachowej, proponować nam nie tylko perfumy na bazie akordów, które już dobrze znamy, bo być może już ten trend został wyczerpany. Natomiast proponuje się nam, pojawiły się co najmniej 4 takie zapachy w ostatnim czasie. Jest to Gucci Guilty Memoire d'Une Odeur, gdzie ten zapach jest bardzo kontrowersyjny. Nie mówię, że nieudany. Nie testowałam na tyle długo tych perfum, żeby je oceniać w ten sposób, wartościować, ale na pewno jest to zapach trudniejszy w odbiorze, do którego trzeba się naprawdę całkiem długo przyzwyczajać. Chociaż na papierze nuty wyglądają absolutnie znakomicie i genialnie, a jednak w praktyce te nuty są trudne. Tak samo zresztą odbieram oud. I pojawiły się oczywiście też jeszcze inne perfumy, które właśnie próbują nam być prezentowane jako perfumy wybitne i przecudne i absolutnie takie, które musimy mieć i tak jako najwspanialsze perfumy świata, też perfumy bardzo, bardzo trudne. To jest niepokojące zjawisko, bo tak, z jednej strony, jak wspomniałam, jest to być może próba przesunięcia naszej wrażliwości zapachowej, no co samo w sobie nie jest kwestią złą, ale właśnie w połączeniu z tym agresywnym marketingiem jest to taka próba wmawiania być może nam, że piękne jest właśnie nie to, nie frezja, nie róża, tylko właśnie jakaś taka bardzo abstrakcyjna kompozycja. Mam dystans do tego, ale oczywiście wy możecie mieć własne zdanie, ono kompletnie może odbiegać od mojego i właśnie mam wrażenie, że to się zbiega z tym opatentowywaniem molekuł, mianowicie ktoś będzie chciał bardzo, bardzo intensywnie i bardzo, bardzo agresywnie, a ja tu kulisy akurat tego znam, wylansować zapach o bardzo specyficznym akordzie, a powiedzmy moda na zapach przebiega mniej więcej w ten sposób, że jest oto hit zapachowy, potem jego główny akord trafia na przykład do perfum troszeczkę tańszych, które robią sieciówki albo marki odzieżowe. Albo tak, najpierw marki odzieżowe, potem sieciówki, następnie powiedzmy do kosmetyków takich jak dezodorant, ten sam akord trafia, to jest oczywiście rozciągnięte w czasie, no a potem pielęgnacyjne, aż do chemii gospodarstwa domowego. Czyli jeżeli ktoś opatentuje molekułę X, to wszyscy będą musieli mu płacić, którzy będą chcieli ten bardzo modny akord wykorzystać. Może to słuszne, może właśnie tak powinno się chronić pracę ludzi, którzy tworzą rzeczy niepowtarzalne, po prostu kreacje artystyczne. Ale Trochę obawiam się właśnie tego agresywnego marketingu to polegającego na tym, że to jest cała sieć ludzi, którzy gdzieś tam przez te różne swoje kanały dystrybucyjne wmawiają nam, że coś jest piękne, a my się nie znamy. Musimy się, że tak powiem, otworzyć na piękno tego czegoś, a komentarze powiedzmy pod tymi materiałami są takie, że no niestety mam inne zdanie, nie zgadzam się. Także tu mogą dochodzić do głosu takie sytuacje, będą ciekawe, będą pewnie źródłem różnych takich ciekawych sytuacji, może i trudnych. Będzie o czym mówić, pewnie będzie w internecie całkiem sporo różnych takich dyskusji i debat. Ile będzie potrzeba czasu na to, żeby się przekonać, żeby ludzi wyuczyć jakiejś nowej estetyki zapachowej. Jestem ciekawa, jak to będzie wyglądało, bo są badania naukowe, które mówią, że to, że podoba nam się taki, a nie inny zapach, a na przykład taka oto frezja, to nie dlatego, że ona jest ładna, tylko dlatego, że nas nauczono piękna tego zapachu i że podobnie jest ze smakiem. I dostrzegam tutaj właśnie taką tendencję do takiej inżynierii społecznej. Nie wiem, jak Wy na to patrzycie. Oczywiście w świecie perfum naturalnych też nie jest zbyt różowo, bo tych perfum naturalnych oczywiście będzie wiele, one się będą rozwijały. Już ładnych kilka lat temu marka Donna Karan chwaliła się tym, że kupuje kompozycje zapachowe bezpośrednio od małych producentów w Bułgarii czy na Madagaskarze, co jest piękne. No, najstarszy przykład to jest oczywiście Joy. To miały być najdroższe perfumy świata, ale dlatego, że tam są najdroższe komponenty zapachowe. Jest tam kilka tysięcy kwiatów jaśminu, ileś tam tuzinów róż i to miało dawać takie wyobrażenie o tym, jakież bogactwo się kryje we flakonie, a nie, że bogaty jest sam flakon, jak to dzisiaj obecnie wygląda. Na marginesie powiem Wam, że do wyprodukowania 1 mililitra esencji na przykład fiołkowej, no też potrzeba kilka tysięcy kwiatów do mililitra. Więc no, tego typu kreacja, tego typu produkcje pobudzają wyobraźnię i sprawiają, że ludzie chcieliby mieć ten kilka tysięcy kwiatów w jednym mililitrze. Ale i tutaj nie unikniemy takich sztuczek przemysłowo-globalizacyjnych. Oto zauważyłam ostatnio na YouTubie niepokojące zjawiska odnośnie produkcji olejku lawendowego. Do tej pory to wyglądało tak, że te pola lawendowe, no po prostu jechał jakiś tam traktor, pojazd, ścinał jeden rządek, lawenda w formie jakichś mniejszych lub większych pęczków lądowała gdzieś na jakiejś przyczepie albo powiedzmy po prostu obok rządka i tam musiała pewien czas powiedzmy sobie poleżeć, podeschnąć. Dzisiaj to wygląda tak, że wjeżdża na pole jakiś gigantyczny kombajn, kosi tych rządków kilka naraz, a to, co z tej lawendy razem z tymi chwastami oczywiście zbiera, to jest taka zielona, zmielona, no można powiedzieć sieczka, która bezpośrednio jest transportowana na takie kontenery duże. I te kontenery Jadą na taki plac, gdzie jest taki duży dach i pod tym dużym dachem tych kontenerów jest kilkanaście i każdy czeka na swoją kolej. I co potem jest zrobione? Otóż ten kontener jest szczelnie przykrywany, doprowadzana jest rura z gorącą, z parą wodną i odbywa się destylacja z parą wodną, czyli świeży, zielony, pocięty materiał, może nawet czasami nieco podfermentowany, bo nie wyobrażam sobie, że po ścięciu to od razu jest przerabiane, bo widziałam na tym filmie, że nie, więc jak będzie pachniał taki olejek, jakie będzie miał właściwości, czy taki jak ten olejek robiony tą metodą, którą znamy od wielu pokoleń, od wielu wieków nawet, czy może ta nowoczesność, taka bardzo, bardzo przemysłowa. Także i tu, i tu czyhają na nas pułapki, my będziemy musieli cały czas umieć się w tym poruszać i wybierać i po prostu sprawiać, że to my jesteśmy panami naszych zakupów i naszych pieniędzy, a nie ktoś, kto powiedzmy jakąś metodą marketingu nas przekona do tego czy tamtego. I na koniec mam do Was taki apel, żebyście sami zdecydowali, która z tych dróg perfumowych Waszym zdaniem jest ciekawsza, która Wam będzie bardziej odpowiadała, która, a może nawet zdecydujecie się wartościować, opowiecie, która jest lepsza, która gorsza. Jestem ciekawa Waszych głosów, Waszej opinii. Też jestem ciekawa tego, czy Wasze obserwacje pokrywają się z moimi obserwacjami. Być może czas zweryfikuje, czy miałam rację, czy nie, czy się myliłam. Myślę, że dla każdego miłośnika perfum oczywiście istotne jest, żeby ten świat się rozwijał, żeby powstawało dużo nowych kreacji. Natomiast ta inżynieria marketingowo-sprzedażowa, żeby jednak nie dyktowała artystom, co mają robić, bo mam wrażenie, że to już zmierza w tym kierunku, że już będą się pojawiały głosy, że na przykład perfumiarstwo naturalne to jest relikt, przeżytek i skansen, a z kolei to nowoczesne, takie bardzo, bardzo industrialne, to jest właśnie to. Myślę, że to jest głos w dużej mierze szkodliwy, bo najlepsze oczywiście perfumy to są te, które łączą jedno z drugim. I wszystkie największe dzieła, które znamy i wąchamy, to są te, które powstawały w oparciu o tą nowoczesną myśl, ale jednak zawierające jak największą liczbę, jak największą proporcję tych substancji naturalnych, bo przyznam się Wam szczerze, że miewam tutaj, może tak za mną, może nie, ale gdzieś tu w tym pomieszczeniu są perfumy, które mam i po 20 lat i one ciągle świetnie pachną, natomiast te nowoczesne, no nie wytrzymują. Po 5 latach, o 10 lat to już jest absolutnie graniczny punkt, a jak zajrzycie na te pudełeczka, to zobaczycie, że 18 miesięcy to jest taka średnia czasu, jaki poleca się do tego, żeby zużyć perfumy. Nie wiem, co sądzicie o tym, co powiedziałam, jakie są Wasze przemyślenia, czy używaliście takich perfum, które są w dużej mierze naturalne, czy może nie. Może nie chcecie, może nie lubicie. Czekam na Wasze głosy i życzę Wam w tych szczególnych dniach wszystkiego pachnącego. Pa, pa!